O, jak pada. Już ujechaliśmy około 50 mil z Ocean City do Pocomoke i już jesteśmy we Virginii. We Virginii tu za chwilę będzie Visitor Center Virginia. Ale leje. Także jedziemy na wycieczkę do Kentucky. Zwiedzić Muzeum Arka, Ark Encounter i Creation Muzeum, Muzeum Stworzenia.
Dojeżdżamy do muzeum. Dojeżdżamy do muzeum. Creation Museum tu pisze. O, enter here. O, ile tu samochodów. Parking $5 za zwykły samochód. O. Ale ja myślę, że teraz to się bierze bilet tylko, czy jak? Ticket inside. Aha, ticket inside. Thank you. Ticket inside, czyli bilet w środku. Dotarliśmy do Creation Museum. Muzeum Stworzenia Świata. Tutaj są obrazki. Tam zaparkowałem samochód i co chciałem pokazać, jaki tu jest zjazd z całej Ameryki. Także cieszy się to muzeum, zjazd samochodów z całej Ameryki. Cieszy się to muzeum wielkim zainteresowaniem ludzi. To muzeum polega na tym, że opiera się na twierdzeniu Biblii, że świat został stworzony 6000 lat temu. No, zobaczymy w środku, jak to wygląda. Wchodzę do tego muzeum stworzenia. Welcome to the Creation Museum.
Także wchodzimy do Creation Muzeum. Jaka jaskinia, to jak było podczas stworzenia świata. Kupowanie biletów tu. Także to jest Muzeum Creation Museum, Muzeum Stworzenia Świata na podstawie Biblii i na podstawie Genesis. Tak. Tutaj jest księgarnia. Tu jest główna wystawa, main exhibit. To tam wchodzimy. O, żywe. Widzisz? O. To jest, zobacz tutaj skamielina, fossils to pozostałości od dinozaura. I tu można dotykać. Zobacz tutaj skamieniałości dinozaura, jak archeolodzy wykopują. To jest pokazane. Widzisz, tu jest świat człowieka, jak stworzony został wszechświat, teoria Big Bang. Powstawały mgławice, potem planety i planeta Ziemia, według człowieka. A tu jest według Pana Boga. Według Pana Boga pierwszy dzień nastąpiło światło. Drugi dzień pojawił się firmament. Trzeci dzień został stworzony suchy ląd i czwarty dzień i światła na firmamencie. 1000 lat temu. Widziałeś? Pokazana jest różnica. Skały jak powstały. Według człowieka procesy geologiczne i według Pana Boga. Jesteśmy w Muzeum Stworzenia Świata, Creation Museum.
And it was so. And God called the dry land earth. In the beginning, God created the heaven and the earth.
Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię.
And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep.
Ziemia zaś była bezładna i pusta. Ciemność rozciągała się nad otchłanią, a Duch Boży unosił się nad powierzchnią wód.
And the Spirit of God moved upon the face of the waters.
And God said, "Let there be light."
Wtedy Bóg powiedział: niech się stanie światło.
And there was light.
I stało się światło.
And God saw the light, that it was good.
Bóg uznał, że światło jest dobre.
And God divided the light from the darkness.
Oddzielił je zatem od ciemności i nazwał światło dniem, a ciemność nazwał nocą.
And God called the light day, and the darkness he called night. And the evening and the morning were the first day.
Dokonało się to, gdy nastał wieczór, a potem poranek, dzień pierwszy.
And God said, "Let there be a firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters."
Następnie Bóg powiedział: niech pomiędzy wodami powstanie sklepienie i niech je od siebie oddzieli. I tak utworzył Bóg sklepienie. Oddzielił w ten sposób wodę pod sklepieniem od wody nad sklepieniem i tak się stało.
And it was so. And God called the firmament heaven.
To sklepienie Bóg nazwał niebem.
And the evening and the morning were the second day.
Dokonało się to, gdy nastał wieczór, a potem poranek, dzień drugi.
And God said, "Let the waters under the heaven be gathered together into one place, and let the dry land appear."
Wówczas Bóg powiedział: niech woda spod nieba zbierze się na jedno miejsce i niech ukaże się suchy ląd.
And it was so.
I tak się stało.
And God called the dry land earth, and the gathering together of the waters he called seas.
Suchy ląd Bóg nazwał ziemią, a zbiorniki wód nazwał morzem.
And God saw that it was good.
I uznał to za dobre.
And God said, "Let the earth bring forth grass, the herb yielding seed, and the fruit tree yielding fruit after its kind, whose seed is in itself, upon the earth."
Następnie powiedział: niech ziemię pokryje roślinność, niech wyrosną zioła, dające nasienie oraz drzewa owocowe, których owoce zawierają nasiona stosowne do ich rodzaju. I ta roślinność się pojawiła na ziemi.
And it was so.
I to się dokonało, gdy nastał wieczór, a potem poranek, dzień trzeci.
And the evening and the morning were the third day. And God said, "Let there be lights in the firmament of the heaven to divide the day from the night, and let them be for signs and for seasons and for days and years.
Wtedy Bóg powiedział: niech na sklepieniu nieba pojawią się światła, niech oddzielają dzień od nocy i służą do oznaczania pór, dni oraz lat.
And let them be for lights in the firmament of the heaven to give light upon the earth."
Niech też jako światła na niebie oświetlają ziemię.
And it was so.
I tak się stało.
And God made two great lights, the greater light to rule the day, and the lesser light to rule the night.
Bóg utworzył dwa wielkie światła, większe, aby rządziło dniem i mniejsze, by rządziło nocą.
And God saw that it was good.
Bóg widział, że to było dobre.
And the evening and the morning were the fourth day.
Dokonało się to, gdy nastał wieczór, a potem poranek, dzień czwarty.
And God said, "Let the waters bring forth abundantly the moving creature that has life, and birds that may fly above the earth across the face of the firmament of heaven."
Następnie Bóg powiedział: niech się zaroją wody mrowiem żywych istot. Niech też nad ziemią wzniesie się wszystko, co ma skrzydła i lata ponad niebem.
And God blessed them, saying, "Be fruitful and multiply, and fill the waters in the seas, and let birds multiply in the earth."
Następnie Bóg pobłogosławił im, mówiąc: rozradzajcie się i rozmnażajcie, napełniajcie morza. To coś zaś, co skrzydlate, niech się rozmnaża na ziemi.
And the evening and the morning were the fifth day.
Dokonało się to, gdy nastał wieczór, a potem poranek, dzień piąty.
And God said, "Let the earth bring forth a living creature after its kind, livestock and creeping thing, and beast of the earth after its kind."
Wtedy Bóg powiedział: niech ziemia wyda istoty żywe stosowne do ich rodzajów, bydło, płazy i dzikie zwierzęta. Wszystko według swego rodzaju.
And it was so.
I tak się stało.
And God said, "Let us make man in our image, after our likeness."
Następnie Bóg powiedział: uczyńmy człowieka na nasz obraz, na nasze podobieństwo.
So God created man in his own image.
Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz i podobieństwo, na obraz Boga, jako mężczyznę i kobietę.
In the image of God he created him. Male and female he created them.
And God blessed them, and God said to them, Be fruitful and multiply, and fill the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the birds of the air, and over every living thing that moves upon the earth.
Potem pobłogosławił ich Bóg i do nich powiedział: rozradzajcie się i rozmnażajcie, napełnijcie ziemię, podporządkujcie ją sobie. Panujcie nad rybami w morzach, nad tym, co lata nad niebem oraz nad wszelkim zwierzęciem, które pełza po ziemi.
And God saw everything that he had made, and behold, it was very good.
W końcu Bóg spojrzał na wszystko, co zrobił i rzeczywiście było to bardzo dobre.
And the evening and the morning were the sixth day.
I to się stało, gdy nastał wieczór, a potem poranek, dzień szósty.
Adam nadał nazwy wszystkim zwierzętom. Name the animal. O, jak mają dobrze. Pan Bóg rozkazał człowiekowi, każde drzewo w ogrodzie możesz jeść, ale of the tree drzewa wiedzy czy mądrości, dobra i zła, nie wolno ci jeść, bo inaczej to umrzesz. O, jak tu pięknie. Ewa w ciąży. To jest Arka Noego. Tutaj jutro jeszcze obejrzymy Arkę Noego dokładnie, bo Arka Noego w rzeczywistych rozmiarach. No i tu są naturalna selekcja, nie jest ewolucją.
Także wychodzimy. Wychodzimy, tu jeszcze jakaś maszyneria jest. To by trzeba było znać angielski albo ze słownikiem i wszystkie te opisy dokładnie sobie przeczytać, przemyśleć.
Tak jest, tak jest. Tak. Tak jest. Tak.
I tu by trzeba było cały dzień, nie?
O, oczywiście.
Ale to, co ja tu obejrzałem, to dla mnie wystarczająco, robi duże wrażenie. Duże wrażenie to jest pieczołowicie pokazane, to różnice w opracowaniu, co mówią naukowcy, co mówią bibliści.
Aha. Tak.
Różnice pięknie pokazane, tak w rzeczywistości, jak to wygląda.
Mhm.
Także dla mnie jest to wszystko bardzo ładnie pieczołowicie zrobione. Starannie, pieczołowicie zrobione. I to jest na pewno jedyne takie muzeum na świecie. Nigdzie indziej czegoś takiego nie zobaczysz. I każdy powinien takie muzeum, to muzeum zaliczyć. Jak tutaj zbudowali takie muzeum, włożyli bardzo dużo pracy, żeby to przygotować, to chrześcijanie, katolicy powinni to obejrzeć.